Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gram Fortnite'a z widzami i robimy wyzwanie Challenge Pompa. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, jakie challenge z Fortnite'a mam jeszcze robić. Wbijajcie na jassonpl. Jeśli jesteś nowy, zostaw suba.
Subskrybujcie kanał i lajkujcie.
Tak. Eee, bankrut.
Bo do tego roku wbijamy tysiąc Jasonowi.
I prankujcie!
<laughs>
Lajkujcie i prankujcie!
Do końca tego roku wbijamy.
Ale, ale chwila, przecież tam...
Pompa, pompa, pompa!
O kurde.
Ej, ja mam jakby to ja mam... No i...
A bo ja... Nie, bo Mandaloriana nie da się. Ej, ale jetpack możemy wziąć przecież.
Ja potrzebuję pomocy!
Ej, kto poleciał na Mandaloriana?
Ja mam dwie osoby.
Ja nie poleciałem, ja jadę po tą broń.
A ja zabiłem typa.
Czego wszyscy...
Ej, ja będę drugi. E, w braniu.
Nie! Zmisowałam. I to jakiś Bambi.
Mm.
Ale oddasz mi tą pompę, ale oddasz mi tą pompę.
No, oddam, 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 oddam.
Jak mi nie oddasz, to ja nie wiem, co ci zrobię.
Oczywiście.
Podnieś mnie ktoś.
Ej, a dacie mi potem też?
E, no, admirał, jestem obok ciebie.
No dobra, tylko sobie to wezmę.
Ja tak.
Ale oddasz mi to.
No, oddam.
Żeby on ci nie zabrał, żeby... Strzel sobie kilka razy.
Ej, dajcie zobaczyć, dajcie zobaczyć.
Nie, o nie.
No dajcie zobaczyć.
No co, daj, daj.
A i moja karta sobie wygasa.
Daj mi.
Kajsija!
Ej, no daj.
No daj, no to, to było moje przecież. E.
Dobra, chodź.
No a ja bardzo bym chciał mieć.
No dobra, ale
A
Ej, a dacie mi
oddasz.
kto pierwszy weźmie, to weźmie.
wydropo- wypróbować? Ej, mamy typa, chodźcie zobaczyć. A nie, to bot.
Gdzie?
No fajnie, ja już poleciałem.
A, do, a teraz zobaczyłem. Ej, na, mamy od, cały oddział.
No?
<laughs> No bo ja, a kto go przygarnął?
O, to, a dobra, to są...
Kto go przygarnął?
E, nie wiem.
Ja.
To jest lekarka, myślałem, że to jest pies. O Boże, nie, najgorzej.
Jezus. <laughs>
Czemu?
Najgorzej, ja idę do strefy. Tu są boty.
A!
Ja też dwa kile, idziemy stąd, chodź tu.
Jezus, co ja zrobiłem?
Miau, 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 miau.
Nie śpiewaj, bo prawa autorskie będą.
O kurde.
Ej, a jak będziemy, jak ja będę ostatni, to ja będę płakał, nie?
Jason, uciekaj, bo te boty mają R P G.
No prze, a co ja robię?
Ja uciekam.
No, czy to szybciej nie może jechać?
O. Nie, bo przebili ci oponę.
No Jezus, co to
Nie, bo
Już musisz
takie? Co to
przebili
wyśrodek.
mają takiego aima?
oponę. Ej, a tutaj będą beczki.
Nie dojedziesz już. A dojedziesz. Na spokojnie go wysadzisz. Wiesz, że to i tak nic nie da.
No właśnie.
A, to sobie też wywalę!
Ej, to były typy. Ale z drugiej strony jeszcze nie było.
Wiesz, że mnie nie zabiło. Ha. Ani nic zadał mi nic.
O, kokosy, dobra.
Ej, a dawajcie, że możemy brać na ostatnią osobę bronie różne.
To gówno ona. A, typ tu jest! Ty, typ tu jest! Typ tu jest! To nie bot! Typ! No!
Gdzie?
<laughs>
No tu gdzieś jest!
O! O, ja też mam prawdziwego.
To, to nie... Ej, tu jest typ, tu!
Też mam.
A tu typ.
Jaki bot?
O, wędka niebieska!
Ej, a, ej, a...
Ej, jakiś winek może będzie. Kurde.
No, może.
<laughs> Mamy...
Szkoda, że nie ze mną. A to przez bakłażana.
O, ty, czekaj.
O nie, najgorzej!
Osiem osób! Osiem...
Najgorzej!
A jeszcze osiem osób.
Nie można tego brać, najgorzej.
No.
Jason Admirał, wygrajcie to.
Dobra.
Czyli...
A!
Czyli... A, Jason, bo...
O kurde, o nie!
Ej, jedna osoba! Tu jedna osoba!
Czemu go nie zabijecie? Czemu się go boicie?
No jedna osoba tu jedzie!
No weź go rozwal, Jason.
Ale tu jedna osoba!
Rozwal go autem i tyle. No.
Boże, ci co
Bierzcie
Ej, gdzie ona
robią
Jasona, nie
jedzie?
wyścig.
zabijecie za Jasona.
Ci co wyścig robią, nie?
Jason, goń go.
Ci co wyścig robią.
Ja to mogę sobie zabić spokojnie.
<laughs> Ja uciekam do strefy. No do strefy chodźcie!
No, tylko poczekaj!
Ale to jest kolejne auto, to jest kolejne auto.
<laughs>
Jest!
Jedziemy! Do strefy.
Bakłażan. Mam do ciebie prośbę.
No.
Możesz zginąć?
<laughs>
Nie.
Proszę. Bo przez ciebie moja karta dedła.
A czemu?
Ej, tu jest typ!
Jak ja mu mówiłem, żeby podszedł, to on powiedział za chwilę, nawet się nie patrzysz.
Ona loła!
No, pse, pse.
Jest! Ej, on ma ładowaną.
Jakie on miał bronię, ty?
Wymień zamiast charge'a, wymień zamiast charge'a, więc...
Ale ja bym chciał sobie to wziąć. Ja to mam.
Może zamiast charge'a weź sobie pompę smaka. A, którą zabrali.
Ja to mam. I to legendarne.
Ej, no nie zrobicie wina. Chyba że traficie.
Zrobimy wina.
Chyba że ktoś z was dostanie głowę, to już nie ma szans.
A czemu? A, a, a czemu ty mówisz, że, żeby nie, nie brać charge'a? Przecież on jest dobry.
Tak, ale jak bierzesz pompę smaka, to nie polecam charge'a, bo chwilę to przeładowanie, a wtedy to wiesz, się nie nagrzeje charge, tylko lepiej mieć tacticala, bo od razu możesz strzelić,
O!
Dobra, cio, cio.
więcej pocisków.
Kurde!
Zabiję jednego.
Leży!
Zabiję drugiego. Ja zabiję tego drugiego.
Dobra.
Ej, uleczcie.
Weźcie go, uleczcie.
No, po, no ty go ulecz.
Dobra, a ja mam,
Ładowana... E,
Ej,
ja mam
dobra, nie.
daj, zostawcie ładowaną, zostawcie.
potki, ja mam potki. Ja mam potki, ja mam potki, ja mam potki. I jeszcze bandaże.
Też mam pot. E, a wiecie, że ja przez całą gierkę nie dostałem e, minus kewa?
Ej, ja będę sobie czekał tutaj na górze. Spoko, mam bandaże swoje.
Dobra, bakłażan musi zrobić kilo. Admirał albo bakłażan musi zrobić kilo.
I wtedy?
No, jeśli zrobię kilo, to przynajmniej ja będę mieć najwięcej fragów. Bo jako pierwszy skillowałam osoba, bo patrzyłam na czat. Pierwszy kill, czyli...
A ten już tylko o skinie myśli. Jason tylko o skinie myśli, nie?
Oczywiście.
<laughs>
O.
Idź, bakłażan, załatw go. Nie, szybko, admirał.
Ja nie! Ja nie idę!
Idź, podpal ich. Rozwal go.
Dobra!
Ej, dawaj, kolapsujemy go.
No ty!
Zabij go, zabij go, zabij go. Nie, Jason go zabije.
Nie!
Nie, ja go zabiję, ja go zabiję, patrz.
Zabij go, zabij go, zabij go. Traf, jest na hita.
Patrz, ja go zabiję, patrz.
Dawaj, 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 dawaj. Tak, szybko.
Ja go zabiję, zobaczysz, bo to jest mój kill.
Jest!
Jest!
No co jest?
Eee.
Ej, kto go zabił? Kto go zabił? Kto go zabił?
Ja, Jason, Jason.
Jason, kupię sam skiny!
<laughs>
Nie. Nie było umowie, nie było umowy.
<laughs> Było, było, było przedtem, że kto, kto zabije ostatniego, ten dostaje skina, tak było.
Nie, ale ja nie słyszałem wtedy.
Ja mówił
No!
Nie pamiętam.
sam to nawet, mówił sam to, mówił sam to nawet. Czekaj, w odcinku się dowiemy, jak, jak będzie.
A ja nie pamiętam. Czekaj.
Mówiłeś tak! Więc przykro mi!
Ale ja nie słyszałem, tak?
<laughs>
Nie pamiętam tego.
Dobra, to jest koniec, czy co?
No właśnie, widzimy się w następnym odcinku. To cześć.
Pa.